Uciekaj. Ty, gonią nas. Za nami, Marcelo.
Sam jesteś, uciekaj.
Nie, nie, nie.
No oj, a nie boli odło. Pa, pa, teraz.
Nie!
Oj.
Się na zasadzie czy gdzie?
Boję, oni jadą Camacho, mam hajdy.
Aha,
I pa, je, jedziemy dalej.
Alfa, no.
Siadaj.
Mi tu dany, no.
No i jeszcze się śmieją.
Jak pojedzie dalej, pa, pa.
No i siadaj.
Marcelo, drzewo!
Takiego pita, że dam mu jeden, dwa hita i jedzie dalej.
Ja pier... Ała, ała.
Cześć to, że ja dostaję heada i jak jestem w kasku i w kamzie i ja dostaję heada i ja zdycham. Piękne to jest, nie? Cofaj do auta i pal wrotę i tyle, wywalony.
nie mam. Nie wiem na co
Też udaje się na dwa dwadzieścia.
Zbijam na kajdany tyle. Marcelo sto osiemdziesiąt H P, Orzeł sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, Sergio, no dwieście, przypadkiem. Xerdi wełn mu. <laughs> Zawinąłeś Camacho? Tylko weź oni zaraz dopiero hajde. Biegasz sobie ze mną, no świetnie. Biegasz sobie ze mną? Wyrywam ci się, wiesz? Nie obchodzi mnie to.
Oni goda mają. Właśnie mu heada sprzedałem.
No i masz plecy.
Właśnie mu heada sprzedałem. A on goda ma. Seba.
One suspect down.
głową.
Seba nie ma heada, bo Seba leży, no.
Biorę dziadka, czy tam
Seba albo jakiś idiota w tym kasku.
Podnieś.
Bombi mnie, klamki nie ma, bo orzeł mnie do zera zlutował, no.
się do pojazdu. Na górce, na latarni strzelają.
No to orła widzę.
No bo no, on co tu skacze. Ja na pięści z nim lecę.
No ale ja mu heada sprzedałem, no.
On jest. Jest tu na blisko mnie.
Ko
<laughs> No.
do Camacho.
No.
No strzelam do niego, no ale się nie da.
Xerdi!
Ty gdzie ten klapaus już?
No, przed nami.
Gdzie?
Tu idzie sam. Nie widzisz go?
No ale ten... No to jest jakiś klap.
No, ten. No, o tego klapkę chodziło.
Ty, bo celuję!
Amek? Tak, podasz się, więcej nas jest, wiesz? Przewaga nas jest ogólnie.
<laughs>
No to szkoda.
No to słuchaj, teraz razy pięć będzie. Oj myk!
No i pan se nie wróci dzisiaj.
Celka!
O kurwa, most!
Jeszcze, leć prosto. Nie trafiłem w wodę!
Gdzie leżysz?
Na plaży obok.
No. No nie zostań z... Świnie, ciudowicia, ty! Głowy, ty. No nie zostań, zwierzaku, no! No nie wal kolby! Sferów zapaj. Uspokój się.
<laughs>